Witam, witam, drogie koziorożce, moje kochane diabełki. No koziorożce mówię, diabełeczki. Moje kochane diabełeczki, zapraszam Was na przekaz <coughs> na miesiąc maj dwa tysiące dwudziesty piąty. Oczywiście bierzcie to, co z Wami rezonuje, nie dopasowujcie do siebie na siłę, odwracajcie tę energię, tak. Zwróćcie uwagę na ascendent, na księżyc, na Wenus, jeśli chodzi o miłość i o związki, a także na wedyjski, drogie koziorożce, tak. Ja zapraszam Was do subskrypcji, do polubień, jeśli pierwszy raz jesteście na moim kanale, do komentarzy. Proszę komentarze, dajcie znak, że żyjecie, że jesteście tutaj ze mną. Jak wchodzę, to mnie się mordka cieszy, bo widzę, tak, że jesteście. I serducha będę Wam tam wklepywać, jak się tylko <laughs> da. I mam nadzieję, że nie przeoczę żadnej osoby z Was. I mam nadzieję, że będą, będą te przekazy z Wami w pozytywny sposób rezonować. Zobaczmy, z jakim tytułem wejdziecie na miesiąc maj. Oczywiście to może być od czasu, nawet od kiedy widzicie ten film, oglądacie. Nieprawdopodobna otwartość. Kochana miłości, otwórz mnie na Twoją wolę, uwolnij mnie od moich przywiązań, zaskocz i zachwyć mnie swoim planem. Ty jedna wiesz, co jest potrzebne, a ja jestem na to otwarty. Ale wspaniałe. Tutaj mi się kojarzy z tą dziką różą, która kwitnie, chociaż to jest lotos, tak? E, sami widzicie, koliberek sobie tutaj siedzi, ale zawsze jak w maju te piękne dzikie róże kwitną, to aż tak pięknie pachnie i ten kwiat właśnie tak mi się kojarzy z tą dziką różą. Wtedy te majowe deszcze i te kwiaty kwitną. Uwielbiam wtedy ten zapach. Zobaczmy, zobaczmy, jak Wy się przedstawiacie, jak to będzie rezonować. To wszystko z Wami, moje drogie. Już na dzień dobry, Wy przedstawiacie się w karcie Księżyca. No, a co wychodzi naprzeciw? Czwórka różek, zakończenie jakiegoś etapu w Waszym życiu. Ładnie. Co jest tego podstawą? Dzieła materialne, trójka pentakli. Co odchodzi do przeszłości? Umiarkowanie. No. Zastój. W końcu. Chociaż w tej talii są dwie karty umiarkowania. Jest właśnie taka jakby wodna i jej ognista. Co w głowie? Karta słońca. Co przyjdzie? Arcykapłan. Mhm. Tak, tak.
Wasze myśli i uczucia. No, siódemka pucharów. Co z otoczenia? Dziewiątka mieczy. No, nadzieja, obawy, trójka mieczy. Ojeju, co wy tak pesymistycznie? A tu macie wynik, macie sukces materialny. Widzicie, szóstka. No, y, tutaj będzie działanie, działanie, komunikacja i otwarcie się, tak? Być może na odległość przez portale społecznościowe lub przez telefon, przez ten z osobami, które mieszkają hen tam gdzieś, tak? Lub y, po prostu w ten sposób będziecie załatwiać swoje sprawy, tak? Bo tu wy chcecie postawić jakieś granice, to jest pokazanie. Ja będę walczył, walczyła o swoje, tak ja idę do przodu, to jest stawianie granic, walka uporem o swoje marzenia, o swoje spełnienie. Mhm. Bardzo mi się podoba. Talia dopowiadająca jest, więc przejdźmy do konkretów. Karta Księżyca to zodiakalne ryby. Dla mnie karta Księżyca to tak jakby coś było ukryte. Tu jest tak jakby za tymi dwoma, tutaj tymi, tam jest słońce, tak? Tam jest słońce i tam jest dążenie do tego, co jest nieznane. To jest do połowy ukryte, niepokazane, tak? To są jakieś tajemnice, ale zarazem i lęki, obawy. Takie coś, co ma drugie dno. Dlaczego zodiakalne ryby się też pokazują? Trójka pentakli, bo widzicie? I tu z spodu jest trójka pentakli. Tworzenie czegoś nowego. Tak, wy w tajemnicy możecie, będziecie chcieli tworzyć coś nowego. Yy, własny, być może biznes, własną, być może nawet i nowy związek. Tutaj może być też mowa o dziecku, tak? Tutaj też może być coś, co wykreujecie, coś, co wytworzycie sami. Dlaczego? Bo karta Księżyca. <laughs> Dlatego uwielbiam te karty. I wy to wszystko będziecie kierować się intelektem, rozsądkiem, tak? Co wam przyniesie oczywiście korzyści na przyszłość. Tutaj może być też e, komunikacja z osobą na stanowisku, z prawnikiem, z urzędnikiem, z kimś, ale może nawet i z lekarzem, ktoś, kto wam doradzi, co wychodzi naprzeciw. Zakończenie jakiegoś cyklu to też jest wieść o ciąży, zaręczyny. Zakończenie jakiegoś etapu w życiu, rozpoczęcie nowego, to też jest i dom, rodzina, tak, stabilizacja, jak i być może i świętowanie czegoś. To też są okazje rodzinne, tak, wesela, śluby. W maju też mamy i komunię przecież. Mhm. Ale tutaj bardziej mi się wydaje rozpoczęcie czegoś nowego, nowego waszego związku być może. Tak, dziewiątka kielichów, spełnienie marzeń. Będziecie się bawić, będziecie świętować. Tylko i dlatego być może tutaj oszczędzacie, oszczędzać pieniądze, tak? To jest energia jakby pokazana choroby, Będziecie się rehabilitować. No, także tak nie do końca pełne szczęście, bo to jest jasny wybór drogi, że wy chcecie tak, y, obieracie sobie strategię i wy idziecie, macie swoje zasady i wy się tam kierujecie. Wybieracie pewną drogę w życiu. Mhm. I zobaczcie, tu jest arcykapłan i tu jest arcykapłan. Jakaś mądra osoba, ktoś wam pomoże, być może starsza osoba, tak? W budowaniu, być może w funduszach wam pomoże lub z taką osobą będziecie mieć do czynienia. Albo zawarcie właśnie związku małżeńskiego, bo to też jest w karcie arcykapłana. No, tylko nie działać tak pochopnie, bo to jest też i taki pochopne działania też nie przynoszą korzyści. Wszystko robić powoli, nie spieszyć się, tak? I tu macie po raz kolejny trójka <laughs> pentakli. Więc co ja będę mówić? Budowanie czegoś nowego, tak? To jest kreowanie, tworzenie czegoś od siebie, czegoś dla siebie, dla własnego szczęścia. Też uwaga na two... Widzicie, siódemka pucharów. Tak jak tutaj. E, uwaga na iluzję, tak? Skupcie się na waszych priorytetach, co jest dla was najważniejsze. Możecie mieć wiele opcji, wiele możliwości. Uwaga tak samo i na alkohol. Dzieła materialne to też mogą być i spadki, tak? I wy później będziecie wiedzieli, co wy macie z tym robić. Tutaj też udział może mieć jakaś kobieta spod znaku panny się rysuje, tak? Królowa Pentakli, taka, która lubi pomnażać to, co, to, co się, to, co już ma. I to jest rzucenie już tego balastu, bo być może zbyt wiele wzięliście na siebie zobowiązań nad, za kogoś, tak? Za dom, za rodzinę, zobowiązania i to jest pójście w nowe, rozpoczęcie czegoś nowego, tworzenie czegoś nowego z pasją. Co porzucacie, co odchodzi, umiarkowanie, postój, blokady, tak? Tym bardziej w uczuciach, jak i w sferze finansowej, jak i... No to jest... Karta umiarkowania to jest taki balans, to jest takie zrównoważenie, ale tak samo i postój. Postój, nie robienie nic, nie ruszanie niczego. A to jest jeszcze karta mocy, karta siły, ruszenie do przodu, karta cesarza. To jest ojciec, to jest partner, to jest mąż. Uwaga na manipulację, tak? Karta siły, karta agresji być może lub jakiegoś czegoś, yy, co wam nie służyło, tak? Różnego rodzaju toksycznych osób. Porzucacie to wszystko, stawiacie w energii yy, mocy, siły i tego króla buław, tak? Wy uparcie dążycie do, do zdobycia własnych celów. Porzucacie ten postój i dla mnie to jest tak samo i taka yy, Martwica. Umiarkowanie to jest taka martwica, nic nie robienie, rutyna, tak, poświęcanie się. A tu w karcie mocy odzyskacie siłę, odzyskacie moc, energię, potencjał do tego, żeby ruszyć naprzód i żeby spełniać swoje marzenia. Tak, i tu jest jasne postawienie. Ja jadę, ja wygrywam. To jest karta cesarza i szóstki buław, zwycięstwo, tak? Tylko że tutaj brak równowagi w braniu i w dawaniu. I tutaj uwaga, bo tutaj może być wieża, tak? Może być wieża i może coś runąć. Dlatego bądźcie fair wobec kogoś lub żeby ktoś był fair wobec was. Równowaga powinna być w związku, w uczuciach, jak i w, w strefie materialnej. Łyczka herbatki. Zrobiłam sobie herbatkę ziołową z pokrzyw. Dziś urwałam zioła świeże, są najlepsze. Tutaj też w głowie, w myślach macie słońce, tak? Słońce to też jest i beztroska. Beztroska i taka, no też i jak to się mówi, słońce wszystko odsłania, tak? To, co jest ukryte. Tutaj gdzieś były tajemnice, jakieś księżyce. Tutaj w karcie słońca, słońce wszystko odsłania, radość, tak? Ale y, karta słońca też energia dzieci, ciąży, wieści o ciąży, tak? Mhm. Ale też i uwaga na bezmyślność. Karta słońca też i niszczy swoją siłą. No, dziś y, dziesiątka pentakli. Być może będziecie inwestować y, na swoje dzieci, na spełnienie marzeń, radość, tak? Y, tylko uwaga, no tutaj też jest w karcie diabła przypływ gotówki, ale też uwaga na toksyczne osoby, tak? Żebyście nie byli manipulowani albo w odwrotnej kolejności. Odwracajcie sobie energię. Tutaj coś umrze, tutaj się coś zakończy. Być może jakiś zły okres w waszym życiu, który po prostu zaistniał, tak? I wy po prostu zaczniecie na nowo. Co do was przychodzi? Karta arcykapłana to może być y, zawarcie związku małżeńskiego, ale tutaj też jest i osoba starsza, to może być ojciec, dziadek, tak, partner y, lub osoba o takich utartych schematach, którymi się kieruje, zasady, które powinny być może zostać zmienione, y, która y, być może są już przestarzałe, że tak powiem. Mhm. To też y, taka osoba duchowa, tak? I tu y, królowa mieczy. Wobec kogoś. Mhm. W sferze finansów, w sferze uczuć, w sferze emocji, być może w sprawach urzędowych. Tutaj jakieś oszustwa wyjdą na, na, na wierzch. Zobaczcie, siódemka mieczy, oszustwa. Tak, bo być może ktoś do was przychodzi lub y, coś zostanie ujawnione, tak? Y, Królowa mieczy to jest osoba być może na stanowisku urzędowym, prawnym, finansowym, tak? Energia spod znaku wodnika, wagi, tak? Yy, <clears throat> Lub bliźniąt. Ale tutaj bardziej energia spod znaku wodnika mi się rysuje i wagi. I z taką kobietą możecie mieć do czynienia. Ta kobieta przede wszystkim kieruje się rozsądkiem, intelektem, ale też sprawami urzędowymi. I to właśnie z taką osobą możecie mieć do czynienia. I tu właśnie myśli, uczucia. Tutaj jest siódemka pucharów. No, z... uwaga na alkohol, tak? Uwaga na używki. Iluzoryczny sukces. To nie jest nieskupienie się na tym, na, na, na tym, co jest najważniejsze, tylko po prostu tak zbyt wiele do wyboru. Takie niezdecydowanie. A wy tutaj powinniście się skupić na priorytetach. I też za bardzo wyjść z energii iluzji, mhm. manipulacji, używek, tym bardziej, tak? Bo to w tej w karcie sprawiedliwości, karta wagi, tak? Brak równowagi w braniu i w dawaniu. Tutaj coś wyjdzie na wierzch i to odejdzie do przeszłości w karcie śmierci, bo być może tutaj jakieś być może huczne zabawy były to, yy, i to się ujawni w karcie diabła. To są manipulacje, używki, yy, pożądanie, namiętność i to się ujawni. I to, co przychodzi z otoczenia. Dziewiątka mieczy, to jest rozpacz i okrucieństwo, to może być nawet i choroba, to może być i y, też takie przytłoczenie sprawami, które być może y, dosięgną Was lub z otoczenia, tak, z którym będziecie mieć do czynienia. Y, też będziecie mieć obawy, y, co to się dalej wydarzy, bo tutaj się coś być może coś ujawni, coś wyjdzie na wierzch, tak, co Was po prostu zrani. Mhm, bo tej myśli, yy, w myślach, przepraszam, w nadziejach i obawach, tak, że tutaj jakieś konsekwencje być może z przeszłości wyjdą na wierzch. Coś, co było kłamane, coś, co było oszukiwane, tak, coś, co po prostu było robione w tajemnicy, coś wychodzi na jaw. Manipulacja, żongla, żonglowanie opcjami. W dwójce mieczy to jest takie zrównoważenie niby, tak, ale też tutaj jest żonglowanie opcjami względem uczuć i materii. I to, i to wyjdzie po prostu karta losu, karta e, tak zwanej karmy, tak? I tu w Królu Kielichów. No właśnie, niezdecydowanie pod względem uczuć. Zobaczcie, jeszcze sąd ostateczny, jak powiedziałam. Karma do kogoś powróci, tak? Poprzez to. I to właśnie e, myśli i uczucia, przepraszam, nadzieja, obawy. Macie trójkę mieczy, to jest zranienie, to zodiakalna waga się rysuje. Mogą paść przykre słowa. Lub wy się obawiacie, tak? Że takie coś się zadzieje.
Zranienie lub energia uleczenia. Energia, widzicie, tutaj się zakończyło, a tutaj wychodzi, tak? To jest osiągnięcie stabilizacji równowagi. Być może po tej zaburzonej, po tej sielance, która tutaj była, tutaj powrócenie jest do tej stabilizacji. Chociaż tutaj będzie żal, tak? Po czymś porzuconym, że coś się nie udało, zranienie, ale wy po... wrócicie do tej równowagi. Energia uleczenia jest pokazana. Energia uleczenia jest pokazana, drogie panny, co później właśnie przedstawia się w, suk- w sukcesie materialnym, czyli równowagi w braniu i w dawaniu. Wy osiągniecie tak zwaną równowagę, tak? Osiągniecie ten balans, że tu powiem w ten sposób życiowy. I to pod względem materii, pod względem uczuć czeka Was równowaga. Dołożymy, zobaczymy. Będziecie, będziecie świętować zwycięstwo. Tutaj pokazuje się zwycięstwo, jakieś szkolenia, energia uleczenia, rehabilitacji, ale też i odpoczynku przed nowym początkiem, bo wy będziecie chcieli rozpocząć coś nowego z pasją, tak? Coś nowego, coś, co y, będziecie chcieli stworzyć, ale to jest energia też, a, widzicie, tutaj po jakichś stratach, po jakichś stratach, bo tu przez jakieś zdrady być może nie było równowagi w braniu i w dawaniu, tak? I tu y, mogły być osoby trzecie. I to teraz wychodzi, wyjdzie po prostu na jaw, bo to było ukryte przed wami w tajemnicy. Jest pokazana karta arcykapłanki. Mhm. Tak, wybór pod względem miłości, dlatego to jest jasne postanowienie, postawienie granic. Wy chcecie się szkolić, wy chcecie się rozwijać. Zobaczcie, po raz kolejny ta piątka pentak, piątka kielichów i karta księżyca. Uwaga na fałszywe informacje, na bojki, tak? Tym bardziej pod względem uczuć, pod względem wyboru. Możecie po prostu dostawać złe informacje, nie wierzyć we wszystko, co się usłyszy. Również możecie być obserwowani poprzez portale społecznościowe, karta cesarzowej. To jest karta obfitości, karta do dostatku. I być może tutaj nie płakać nad rozlanym mlekiem, tak? Yy, bo dwa kielichy macie pełne i tu jakieś tajemnice po prostu odejdą do przyszłości lub wyjdą na jaw, które was po prostu skoszą. Skoszą, mogą wam zrobić przykrość. No ale to odejdzie, to odejdzie, bo tu jest pokazane, jeszcze jedną kartę wezmę, jak to się wszystko zakończy.
No, widzicie, co zasiejecie, to i zbierzecie. W karcie sprawiedliwości, być może w sprawach sądowych właśnie wygracie, tak? Oszustwa jakieś wyjdą na jaw. Cały czas te oszustwa i kłamstwa się pokazują. I zobaczcie, <laughs> po raz kolejny sąd ostateczny i karta sprawiedliwości. To wszystko wyjdzie, bo co? Bo to już jest pisane z losu. To na tyle. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam do kolejnych czytań. Pozdrawiam.